więcej owoców morza, a jak na ironię przed tymi morskimi ucztami odwiedziliśmy słynne lizbońskie oceanarium. Przygotujcie sobie coś do jedzenia i oglądajcie. Hej, witajcie, z tej strony Maciej, jest ze mną Sonia, a my jesteśmy w Lizbonie. Na śniadaniu byliśmy dzisiaj w Hello Christoph, czyli takiej knajpce polecanej nam parokrotnie, która w ogóle znajduje się bardzo blisko naszego lokum, więc było to super rozwiązanie i która serwuje takie śniadania w stylu, powiedzmy, europejskim, czyli śniadania wytrawne, gdyż w Portugalii no, no je się jednak śniadanie na słodko, jakiś pastel de nata plus kawa i, i, i tyle.
My jedliśmy tosty, Maciek jadł tost z awokado, ja jadłam tost z taką jakby sałatką caprese, czyli to były pomidorki, mozzarella i y, pesto. Były bardzo fajne, do tego była dobra kawa i w ogóle atmosfera w tej, w tej śniadaniowni jest super. Tam też jest bardzo dużo różnych magazynów, czasopism i z tego też y, słynie ta knajpka, że można sobie je poczytać. Mi się bardzo podobało, no właśnie takie, nie, to, nie było to typowe śniadanie portugalskie może, ale raz można pójść.
Zmieniliśmy troszkę klimacik, dużo palm. Jesteśmy w dzielnicy, w której jest oceanarium, czyli nasz punkt docelowy. Oceanarium w Lizbonie jest największym w Europie tego typu obiektem. Powstało ono w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku z okazji odbywających się w tym roku targów Expo w dzielnicy, która nazywa się Parkiem Narodów. Żyje w tym oceanarium ponad dwadzieścia pięć tysięcy morskich stworzeń z całego świata. Bilety normalne kosztują w kasie dziewiętnaście euro, a przez internet można kupić ważny przez sto dwadzieścia dni jednorazowy bilet wstępu za nieco ponad siedemnaście euro. Największe wrażenie robi ogromny główny zbiornik, w którym znajdują się między innymi rekiny, tuńczyki czy płaszczki. Ja się go boję.
Daram, daram, daram. Podobało mi się, to już było któreś z kolei oceanarium, które odwiedzamy. Zaliczyliśmy już kilka, widać, że to lubimy. E, najbardziej podobały mi się wydry. Pierwszy raz widziałam tak wydry z bliska.
Super były te wydry.
Więc były takie słodkie i tak się myły, pucowały. Fajne, fajne.
Jak się rozgląda, czy na nią patrzą. Chciałbym taką wydrę. A jak się myje, nie?
No.
Ale się pucuje. <laughs> Całkiem fajnie było. Choć mi się w Genui bardziej podobało.
W Genui?
Oceanarium, tak, tak, tak.
Tak, chyba tak. No, w Genui.
Tam się bardziej podniecałem tymi rybami. <laughs>
Jedziemy Telecabin Lisboa, tak to się nazywa. Są to takie kabiny, jak widać, o właśnie się zamyka. I jedziemy nią do końca nie wiem gdzie, ale bardzo ma daleką trasę. Nie widać końca. Końca nie widać. O, szybko przyspieszyło.
Ale przyspieszyło! Tajwania. Tą kolejkę linową zbudowano na Expo w dziewięćdziesiątym ósmym roku. Zresztą jak całą tą dzielnicę, dzielnicę, w której jest właśnie oceanarium. Tam widać most Vasco da Gamy, bardzo długi. Jesteśmy w miejscu, które nazywa się Ramiro. To jest najsłynniejsze miejsce w Lizbonie na owoce morza. Są tutaj kolejki, nie tak duże jak myśleliśmy. W zasadzie jest tylko kilka osób przed nami. Pobiera się numerek. Numerki mają bardzo duże liczby, ale chyba nie warto się tym zrażać, bo to nie jest tak, że przed nami jest trzy tysiące osób, tylko to są, nie wiem, jakieś numery stolików prawdopodobnie. Można też sobie tutaj e, w ramach oczekiwania wziąć piwko. Niestety trzeba mieć monety, o nominale dwóch euro, a ja takich przy sobie niestety nie mam. Na stolik czekaliśmy raptem pięć minut. Także szybciutko, swoją drogą ten lokal nazywa się piwiarnią Ramiro. Jakby piwo było tutaj najważniejsze, a to nieprawda. Piwo jest tylko dodatkiem. I jest to zwykłe piwo.
Kocham piwo!
Zwykłe, zimne i smaczne piwo. Zjedliśmy bardzo smacznie. Zamówiliśmy w sumie takie owoce morza, których nigdy nie jedliśmy, także to był taki troszkę e, strzał. Jest to krab. Zimny jest.
Jaki?
Zimny.
Może tak się je, no.
No pewnie tak. Jest to dobry krab.
Dobry?
No fajnie. Dobry ten krab, ale trzeba się troszkę wymęczyć, żeby go zjeść. Nabrudzić, ale warto. Były te muszle takie.
Mhm. W sosie takim czosnkowym.
To było chyba takie najbardziej zbliżone tego, co, co jedliśmy w Polsce.
Tak, tak, tak.
Duże krewety. Nigdy w życiu takich nie jadłem i nie wiem, jak się do nich zabrać, więc po prostu wezmę. Oj, poleję. Mmm. Dobre. Taki specyficzny smak ma, jak żadna krewetka wcześniej. A z główką robi się tak. Ciekawy smak.
Najlepsze były duże krewetki tygrysie i było jeszcze jedne, że takie te czerwone, to jak się...
Co się wysysało główkę. Nie pamiętam nazwy.
Tak. Też nie pamiętam.
E, I one też były bardzo dobre, choć chyba te tygrysie były e, dla mnie smaczniejsze. A na deser kanapeczka z wołowiną. Tak to wygląda.
No i jeszcze dostaliśmy, tak w sumie każdy chyba to zamawia, taki talerz chleba z masłem, takim rozpuszczonym masłem. W ogóle knajpa ciekawa, bo jest tam taka no specyficzna atmosfera, bo jest bardzo głośno, bardzo daje rybami, owocami morza. Cały czas tylko latają z jakimiś wielkimi po prostu krabami, krewetkami i tak dalej. No i są y, akwaria, z których normalnie widać, jak kelnerzy co jakiś czas wyjmują jakieś morskie stworzenia, żeby podać je na kuchnię i za chwilę z kuchni to wychodzi na talerze gości.
Także owoce morza bardzo świeże. No nie wszystkie trzyma się w akwariach żywe, ale tak czy siak wszystkie owoce morza są bardzo świeże, przez to ich jakość też jest bardzo wysoka, są bardzo dobrze przyrządzone, no i są przez to bardzo, bardzo smaczne.
Tak.
Nie kosztują mało, bo my zapłaciliśmy za tą swoją ucztę, najedliśmy się myślę dość mocno, wydaliśmy na nią osiemdziesiąt euro. Mniej niż myślałem. Czyli do przeliczając na złotówki to są jakieś wielkie pieniądze, ale myślę, że warto, zwłaszcza jeśli lubi się owoce morza, no to warto.
Mhm.
Jeśli nie jesteście jakimiś wielkimi fanami, no to myślę, że nie ma co wydawać takich pieniędzy, żeby się przekonać. Lepiej zjeść w jakimś innym miejscu coś prostszego. Pewnie jesteście jeszcze ciekawi mojego deseru. To była prosta kanapka z polędwicą wołową wysmażoną na medium, podana z czosnkiem i dawkowaną osobiście musztardą. Z tego co zauważyłem, to było bardzo częste zamówienie na sąsiednich stolikach, zwłaszcza jeśli siedzieli przy nich rodowici Portugalczycy. Taka kanapka kosztuje nieco ponad cztery euro i była idealnym zwieńczeniem uczty w Ramiro, no bo po wszamaniu owoców morza byłem najedzony, a po niej już na żarty.
W Lizbonie jest idealnie, bo się robi bardzo dużo kilometrów. Wczoraj zrobiliśmy chyba około dwudziestu pięciu tysięcy kroków. Cały czas jest góra, dół, góra, dół. Przed chwilą wchodziliśmy tutaj chyba po schodach, które miały milion stopni i dlatego można jeść. I proszę znowu, pasztet de nata, kawusia do tego. Wszystko się wyrównuje, można jeść, a i tak nie przytyjemy. Próba ciastka. Są dobre, mięciutkie. Nie są takie jak te wczoraj rano twarde, ale nie są też takie ciepłe i rozpływające się w ustach jak te
A robili na bieżąco.
jak te w tej fabryka. Oj. Ale i tak jest dobre, no. Po spacerze czas na małą przerwę. Aperolek. Maciek ma drina.
Mamy lody. Mamy lody z miejsca, które nazywa się Nanarella. Ja mam pistację i wanilię, a Sonia ma pistację i gianduj.
Pistacje i gianduje.
Gianduje. Idziemy jeść na jakąś ławeczkę. Nie są to jakieś lody portugalskie, są to lody włoskie, ale bardzo smaczne. Wanilia naprawdę bardzo dobra, faktycznie waniliowa. Nie tak jak u Magdy Gessler ostatnio, tylko taka prawdziwa wanilia.
No kolor ma też inny, nie? Bo jest biały.
Mhm, pistacja też bardzo dobra. Choć nie jakaś wybitna chyba, nie?
Znaczy taka... Trochę za mało pistacjowa.
Stoimy w kolejce po kolejne pastéis de nata. Tym razem jesteśmy w miejscu, które nazywa się Manteigaria. Miejsce polecane nam, więc mamy nadzieję, że będą smaczne. Robią tutaj na miejscu, więc powinno być spoko. Cóż tu się schowało? Jeden pasztel za euracza. A mamy dwa. A, ładne. Ciepłe?
Nie.
Boże.
Którego wybrać? Dobra, tego. Mm.
Dobry? Jest trochę ciepłe.
Tak?
Takie delikatnie. Lepsze niż te dzisiaj tam na tym punkcie widokowym.
Mhm. Ale czujesz ten cynamon jakoś?
Też czuję, no.
Mhm.
W niektórych restauracjach tutaj nie ma rezerwacji i trzeba się zapisać do kolejki. I tak właśnie też my postąpiliśmy, a w oczekiwaniu na naszą kolej musimy poczekać aż półtorej godziny. Przyszliśmy do kawiarni Brasileira. Pijemy sobie cappuccino posypane kakao. Nie prosiliśmy o to, ale widocznie tak tutaj to się robi i czekamy na naszą kolację.
Miało być półtorej godziny czekania, w końcu była tak mniej więcej godzina, wróciliśmy po godzinie i stolik już był. Knajpa jest taka bardzo w takim portugalskim stylu. Pani przyszła z wielką listą dań. Mieliśmy wybrać sobie trzy. To są takie dania do dzielenia się.
Pachnie ładnie.
To jest taki tuńczyk, który miał być właśnie taki na pół surowy, prawda?
No tak, tak.
Z tego co pana pani mówiła, że tłusty i bardzo rybny.
To jest yy, podbrzusze tuńczyka na pewno. Mmm. Ale jest dobry. Jest taki tłuściutki właśnie. Mmm. Super się z tym owocem komponuje.
Dostaliśmy squids, czyli takie kalmary. Są w takim sosie czosnkowo-kolendrowym i cytrynowym już teraz, bo pocytryniliśmy. Mmm, dobre.
Dobre? To tak wygląda.
Bardzo dobry ten sosik. Aromatyczny, bardzo czosnkowy.
Test Macieja. Jakby mało nam dzisiaj było owoców morza, co?
Po to tu jesteśmy.
Mmm, dobre. Czosnek i kolendra to jest to.
Zucchini blossom. No tak mi coś przypomina ten smak. Ale takie indyjskie trochę. Indyjskie przyprawy to są. Mega dobre.
Lepsze niż dwa poprzednie dania?
Inne całkiem. Tamte były takie eleganckie dania. A to trochę taki fast food, taki guilty pleasure, ale bardzo dobre, naprawdę. Bardzo mi smakuje.
Co to za sos?
No właśnie, on jest taki indyjski. Masz dużo sera. Co, gorące?
Poparzyłem się. Ale, że wytrysk. Ten ser tutaj jest pyszny. A tutaj nie ma za bardzo w tym. Tu mam puste. Tuńczyk, kalmary i cukinia wypełniona